Cześć kochani, to Ushi. Serdecznie witam Was na moim kanale i zapraszam na film z serii zakupy scrapowe. Przyznam się Wam, że miałam troszkę problem, czy nagrywać ten film, czy nie. Bo z jednej strony pisaliście, że lubicie u mnie oglądać filmy zakupowe. Ja też całkiem lubię je dla Was nagrywać. Ale z drugiej strony kupuję trochę rzeczy, zwłaszcza wykrojników, które w Polsce dostępne nie są. I tak trochę nie chciałam, żeby te filmy wyglądały jak takie chwalenie się, bo zupełnie nie o to tu chodzi. Chodzi mi o to, żeby pokazywać Wam rzeczy, które są moim zdaniem fajne, naprawdę godne polecenia, a które niekoniecznie łatwo wypatrzeć w sklepach. I dzięki temu może kogoś zainspiruję do fajnych zakupów. I ostatnio też właśnie kupiłam sporo różnych wykrojników z różnych firm, które no, w Polsce dostępne nie są i raczej nigdy nie będą. Jak, nie wiem, no chociażby tej firmy. Więc no chyba ich pokazywać Wam nie ma sensu, bo po co? Ale mimo wszystko znalazłam trochę rzeczy, które moim zdaniem bez problemu da się kupić w Polsce i mimo wszystko zapraszam Was na taki krótki film. To, co tu widzicie, to jest część moich zakupów z Crafteliera. To też są zakupy zagraniczne, ale dużo Polek tam kupuje. Mają w tej chwili polską wersję tej strony, więc bez problemu można tam robić zakupy, nawet nie znając innych języków. Płacić też można bardzo łatwo, więc naprawdę polecam zakupy w tej firmie. Myślę, że wiele z Was już zna albo jakoś tam gdzieś im się obiła uszy ta nazwa i polecam zakupy w tym sklepie. Ja kupiłam sobie kolejny z tych krokodyli. Tym razem, ponieważ już mam 4 chyba różne i jeszcze postanowiłam sobie dokupić ten, przepraszam za hałas. Wycina on, już wam pokazuję, robi albo takie wycięcie tagowe, a z drugiej strony robi takie nacięcie w dzióbek. Ono jest nazwane foto, ponieważ, tak jak tu jest napisane, ponieważ wypadniesz. O, ponieważ wycina też taki narożnik do trzymania zdjęć. Jak zwykle oczywiście jest no całkiem porządnie wykonany, jak te wszystkie z tej serii. Fajny sprzęt, no w pięknym kolorze przy okazji. Mogę tylko polecić. Aha, jeszcze może od razu powiem, jakiej wielkości jest to nacięcie. No jest około centymetra.
Drugą rzecz, jaką sobie tam kupiłam, to ten nożyk. Przyznam, że do tych nożyków właśnie takich zakładanych na palec odnosiłam się troszkę sceptycznie, ale pooglądałam sobie tegorocznych trochę ulubieńców różnych osób i dość często się taki nożyk przewijał i postanowiłam, że no spróbuję, zobaczę jak jest, jak mi się tym tnie. A trochę dziwna jest dla mnie ta zatyczka na tym, bo dosyć ciężko schodzi. No wiadomo, dobrze, że się trzyma i dzięki temu nie ma szansy skaleczyć się, jak ona jest, ale przy schodzeniu, przy zdejmowaniu mam wrażenie, że mi odkręca trochę ten uchwyt. Ale może tylko takie mam wrażenie. No niestety jest tu pomarańczowy, co dla mnie jest troszkę średnie, no bo nic do niczego mi nie pasuje w <laughs> tym moim kąciku skrapowym, no ale poza tym jeszcze przyznam, że muszę się nauczyć tym ciąć, ale może będzie fajnie, zobaczę. Nie wiem, czy jeszcze polecam ten nożyk, ale na pewno jakościowo jest zrobiony porządnie. To jest miękkie takie. Może będzie nam się dobrze współpracowało, zobaczymy. Poza tym kupiłam sobie taki zestaw stempli od Stamping Bella. Bardzo lubię te stemple z tej firmy. Oto są stemple gumowe i sporo większe niż tutaj na obrazku, jak widać. Co prawda są to motywy zimowe, ale myślę, że bez problemu można je też przerobić na nie tylko zimowe. Niemniej już w czasie świąt chciałam sobie je kupić, no i dopiero teraz to zrealizowałam. Na pewno na kolejne święta też się przydadzą, ale myślę, że i w ciągu roku też się jakoś da ciekawie te stempelki zaaranżować. Tam jest spory wybór w tym sklepie właśnie stempli Stamping Bella. Ja je bardzo lubię i polecam. Świetne są. I kupiłam też ten drobiazg. Ja co prawda mam już od bardzo dawna, od wielu lat ten postarzacz od Tima Holtza, ale ten, no wiadomo, kolorek. Wielkościowo no troszeczkę jest mniejszy od tego starego, ale chyba teraz wszystkie takie mniejsze robią. Jeśli chodzi o samo postarzanie, to myślę, że jakość obu nie różni się specjalnie, jak widać. Postarza całkiem w porządku, tak samo jak ten stary. Więc będę miała kolejny słodki gadżet w swoim kąciku. I mój ostatni zakup, który chciałam Wam pokazać z Crafteliera, to takie pudełko. Jeszcze go nie rozfoliowałam, ale kupiłam go Pudełko ma niecałe 4 cm wysokości. Kupiłam go na podręczny zestaw papierów, których używam najczęściej jako po prostu teł do fotografowania. I zawsze mi się tak luźno przewalają, a nie chciałabym, żeby się niszczyły, więc pomyślałam, że właśnie w takim pudełku będą się dobrze mieściły. No jak widać, jest super. Bez problemu mieści duże papiery. Ten, który tu widzicie papier, to też jeden z moich takich zakupów. W zasadzie ostatnio bardzo mało papierów kupowałam. To jest jeden z niewielu, który kupiłam z najnowszej kolekcji Mintaya, Childhood. Z drugiej strony wygląda tak, że go przy okazji Wam pokażę. Bardzo urocza kolekcja. Na pewno dla osób robiących prace dziecięce bardzo fajnie się sprawdzi. I pudełko też. Pudełko polecam. Jest fajnie wykonane, w miarę sztywne. To jest marka własna Crafteliera, te pudełka. I ostatnią rzecz, jaką tam kupiłam, to taki India Ink w biały. Do tej pory miałam, no poza białą ekoliną, miałam białego splasha, który przyznam, że strasznie mnie denerwował, bo w kółko zasychał, robił się gluty w nim i tak naprawdę większość to chyba poszła do śmietnika przy czyszczeniu, a nie do używania, więc mnie strasznie wkurza. Na szczęście już mi się praktycznie skończył, dlatego dokupiłam sobie coś takiego tym razem na wypróbowanie. Też jest z tym zakraplaczem. Jest sporo rzadszy, ma taką konsystencję w zasadzie podobnie jak Ekolina. I zobaczymy. Napisane jest na nim, że jest wodoodporny, a te tusze India Ink są znane z tego, że są dosyć mocno kryjące, więc zobaczymy. Może będzie fajny. Będę testować i dam Wam znać, co o nim myślę. Kolejna rzecz, którą Wam chciała pokazać, pochodzi już z polskiego sklepu, z Zielonych Kotów. Chyba jedyny wykrojnik, który chciałabym Wam w zasadzie dzisiaj pokazać. To taki przeuroczy lisek. No jest dokładnie tej samej wielkości, co na opakowaniu, więc już go nie wycinałam. Dwuwarstwowy. Jest jeszcze taka czapeczka. Mi się przynajmniej wydaje, że to taka czapeczka. Bardzo mi się podoba. I no chodź tu. I kupiłam go, bo moim zdaniem fajnie będzie pasował do tych Sizzixowych starych wykrojników misia i króliczka, czy tam zajączka. Jest troszeczkę mniejszy, co prawda, ale razem myślę, że bardzo fajnie będą wyglądali na jakiejś pracy dziecięcej.
Kilka drobiazgów kupiłam też w Świecie Pasji i chciałabym Wam pokazać te dwa szablony, te dwie maski. Są to dosyć stare wzory My Favorite Things, raczej już w niewielu miejscach dostępne, a w Świecie Pasji właśnie takie perełki można czasem znaleźć. Mają różne ciekawe stare wzory, czy właśnie od My Favorite Things, czy od Memory Box, bardzo różnych firm, także polecam Wam przejrzeć ich ofertę, bo można tam naprawdę wypatrzyć czasem coś ciekawego. To jest taki murek, a ten jest taki szewron, ale trochę taki właśnie nieregularny. Myślę, że całkiem mi się fajnie przydadzą. I kupiłam sobie przy okazji, uzupełniłam sobie zapas czegoś, co bardzo lubię. To są arkusze do dwustronnie klejące, takie cienkie bibułki od Craft Passion. Ja ich bardzo lubię używać do takich ażurowych, zwłaszcza albo do wykrojników takich jak napisy, albo jakieś ażury, bo najpierw po prostu przyklejam tą bibułkę, odklejam jedną warstwę tej bibułki, przyklejam ją do papieru, dopiero wtedy wycinam z niego swój napis, czy tam jakiś inny kształt. Odklejam od drugiej strony i cały kształt już jest klejący, nie trzeba smarować klejem, bać się, że gdzieś ten klej tam wycieknie, podcieknie i tak dalej przy naklejaniu. Naprawdę to jest super sprawa. To jest 10 arkuszy w opakowaniu, starcza na dosyć długo, bo to jest 15 na 20 cm, są też w mniejszym rozmiarze. I naprawdę je polecam, bo bardzo lubię z nich korzystać, właśnie szczególnie do jakichś napisów czy innych takich rzeczy z cienkimi elementami. Wtedy nie trzeba się bawić z klejem, tylko wszystko jest elegancko, czysto, ładnie podklejone. Na sam koniec zostawiłam zakupy actionowe. Jak może wiecie, teraz jest straszny szał, bo pojawiły się tam i zestawy tuszy, i platformy do stemplowania, i nowe wykrojniki, więc wszyscy biegają i kupują. Ja przyznam, że nie planowałam w ogóle kupować tych tuszy, no bo ja mam dosyć spory wybór już distresów i tak dalej. Ale przypadkiem tak się złożyło, że były te tusze, kupowałam koleżance, no i stwierdziłam, a dobra, to ja też sobie przy okazji kupię, wypróbuję, niech będę miała własne zdanie na ich temat. Paleta jest dosyć, jak widzicie, całkiem spora, bo to jest 6 zestawów po 4 tusze. Wyglądają one w pudełkach w ten sposób. Mamy paletę taką niebieską, żółtą, zieloną, biało-szarą, takie róże i fiolety i czerwienie.
A jak wyglądają te kolory tak na papierze, a nie na gąbeczkach? Tu zrobiłam dla Was wzornik z podziałem na te właśnie poszczególne zestawy. Co w każdym zestawie jeden kolor jest taki lekko mieniący się, teoretycznie jest metaliczny, natomiast ten efekt jest no bardzo delikatnie widoczny, ale trochę jest zwłaszcza na tym takim niby miętowym, na złotym i na srebrnym. Na tych różowych zdecydowanie słabiej, a przynajmniej na moich. Kolory są całkiem ładne, natomiast mam wrażenie, że te tusze nie są zbyt dobrze nasączone, że dosyć szybko będą wysychały. Takie jest moje wrażenie, nie wiem, być może się z tym nie zgadzacie, ale no, takie jest moje wrażenie. Część jest owszem taka, że dosyć długo nawet zasycha, bo jest taka mocno wodnista, a część jest dosyć sucha, tak jak no, widać ten zielony. Także może to też się zależy, na jakie opakowanie się trafi. Biały na początku wygląda nawet całkiem nieźle, ale po wyschnięciu, no jak widać, kryjący jest tak średnio, no ale to jest w zasadzie domena wszystkich białych tuszy, więc no mocno się przyczepić nie można. Po wyschnięciu próbowałam tu go zetrzeć gumką, tak dla porównania z innymi tuszami i no ścierają się. Nie jest do końca być może, ale jednakowoż trochę się ścierają. Dla jednych to może być wada, dla drugich zaleta, jak na przykład niechcący gdzieś nam się zrobi palcem ślad, no to się zetrze. I przy okazji kupiłam też jeszcze ten blenderek do tuszy, który też się tam pojawił. I co mogę o nim powiedzieć? Jest w porównaniu z tymi drewnianymi, jest dużo lżejszy, no bo to jest drewno, to jest pusty plastik w środku. Natomiast no, wielkościowo jest dosyć podobny, jeśli chodzi o średnicę tych elementów, do których przyczepia się gąbeczkę. Ogólnie jest ok, natomiast jeśli chodzi o te gąbeczki, to o ile zakup tych samych uchwytów, to mogę polecić, no jeżeli nie macie takich, to całkiem fajnie to się sprawdzą w porządku, natomiast jeśli mam być szczera, absolutnie nie polecam tych gąbeczek, które są do tego dołączone. Kupcie takie blendery i jednak oryginalne te gąbeczki, na przykład z Rangera albo, bo mniejsze nie będą pasowały, a chyba na przykład Nelly's Choice też ma swoje blenderki, ale dużo mniejsze. Albo tak jak u mnie są to też gąbeczki z Crafteliera. To nie jest już taki duży wydatek, bo tych gąbeczek jest sporo w zestawie, a naprawdę jakość jest nieporównywalna. No ja jednak blendować umiem i zobaczcie, to jest tą gąbeczką z zestawu, a to jest takim blenderkiem zrobione. Natomiast tutaj przełożyłam tą gąbeczkę na ten blenderek. Zresztą zobaczcie, tutaj jest taka dużo rzepa, jest taka przerwa.
Te gąbeczki mają tutaj dodatkową taką gąbkę, która się ugina. Po dołożeniu dolegają o wiele lepiej i naprawdę jest różnica w blendowaniu tym, co tu jest dołączone, co jest naprawdę średniej jakości, a takimi gąbeczkami, które jak widzicie bardzo ładnie pasują. To jest ta sama praktycznie wielkość. Więc same blenderki tak, gąbek nie polecam. Moim zdaniem. Może ktoś ma inne zdanie, ale ja ich zdecydowanie nie polecam. Natomiast czy tusze polecam? Nie wiem, jak długo one będą dobre, no bo oczywiście jest to świeży zakup. Natomiast same kolory, muszę powiedzieć, że nie są najgorsze. Całkiem przyzwoita paleta, więc jeśli nie macie dużej palety distressów, oxidów na przykład i tak dalej, no to myślę, że całkiem fajnie się sprawdzą. Zakup, cała paleta kosztuje niecałe 27 zł, więc naprawdę opłaca się. I kupiłam jeszcze ten bloczek papierów. Już pewnie spora część osób go widziała, ale może skoro go tu już mam, to pokażę. To są oczywiście takie te mieszane, bo to są i kalki i elementy do wypychania. Takie wesołe, wiosenne wzory. Takie w zasadzie całoroczne. Całkiem sympatyczne. Myślę, że trochę sobie tutaj różne rzeczy wykorzystam. Te cytrynki też są całkiem sympatyczne. Tu wisienki, czy tam czeresienki. Ten jest całkiem ładny papier. Tu też taki wiosenny, trochę nie moja paleta, ale myślę, że wielu osobom się spodoba. I jeszcze naklejki. No to jest tak... Ten papier jest dla mnie tak niepotrzebnie błyszczący. Ale same wzory są całkiem fajne. Jeszcze jedne kalki i jedne elementy. Myślę, że całkiem sympatyczne są te bloczki właśnie do uzupełniania różnych prac, więc je polecam. I jeszcze przy okazji taki mały, słodki zakup, tym razem z Tediego na dziale wielkanocnym. Takie puszeczki. Co prawda nie jest to stricte skrapowy zakup, ale przyda mi się na pewno w kąciku, bo są przeurocze. I to by było tyle, jeśli chodzi o moje zakupy ostatnie, a przynajmniej te, które, tak jak mówiłam, no, ma sens, żebym Wam pokazywała. Mam nadzieję, że coś ciekawego tutaj dla siebie znaleźliście. Raczej myślę, że wszystkie te przedmioty są warte polecenia. No jeszcze nie wiem oczywiście, na ile sprawdzą się na dłuższą metę te tusze na przykład, czy ten nożyk na palec, ale myślę, że jedno i drugie jest warte zaryzykowania. Dziękuję Wam już dzisiaj za uwagę i zapraszam niebawem na kolejny film. Do zobaczenia. Cześć!